Siemano, z tej strony Karol z kanału G R Brodowski. Z kim się widzimy?
Z Marcysią i z Julkiem.
Haha, gdzie jedziemy? Jedziemy w pole, nie?
Tak. Tak.
Zostawiliśmy jeden kawałek po jęczmieniu i będziemy co robić? Będziemy zrywać ściernisko, nie?
Tak.
Lecimy i, i będę się uczyć, nie? Jak robić na nawigację od razu.
Tak. Tak. Tak.
Pierwszy będzie kto robił? Julek?
Mm.
Troszkę Julek będzie jeździł. I później Marcysia?
Tak.
Czy na odwrót? Marcysia jest starsza, nie?
Nie, może pierwszy Julek, bo on jest młodszy.
Może pierwszy Julek? To dobra, to jakoś to zrobimy. No, nie zakładałem tutaj pod przedpłużek. W sensie przedpłużek, gęsiej stópek. Zależy kto jak właśnie e, mówi na to. E, z tego względu, że to mówię, to jest jeden kawałek, e, który e, kosiliśmy. O, chwila przerwy. No. Tutaj nam troszkę przerywa, e, bo tutaj mam <laughs> troszkę nie, niewyczyszczone.
Nie, nie mogę.
O! <laughs> Chwila.
Nie, nie mogę. Julek, może trzymaj się mojego fotela.
Uważaj na nóżkę. No, trzymaj się tutaj fotelika. No i lecimy tutaj z moimi szkrabami na pole. Tutaj nie, nie jest dużo. E, tu jest e, ile tam? No hektar można powiedzieć. Nawet nie wiem czy, czy, czy jest. E, żeby zrobić, to już nie zakładałem tych przedpłużek. E, tylko tak na spróbowanie tym agregatem, bo e, pewnie będzie wysiewana teraz e, gryka e, w ściernisko, jako później poplon. E, dlatego też nie zapinałem już talerzówki, bo można było w sumie i talerzówkę zrobić, ale jak tutaj tym ciut e, no głębiej, nie głębiej, tam nie, nie będę nie wiadomo na ile robił tam, aby tylko e, zerwać, tylko żeby mi to właśnie ładnie zrobiło, no to będę już e, pilnował e, właśnie z wałem, bo jak już założymy przedpłużki, to będę musiał na, na nowo wał ustawić. No i co? No i lecimy, także co, widzimy się już na polu, nie?
Tak. Tak.
Kto, kto będzie pierwszy robił? Julek, nie?
Tak.
<laughs> No, także widzimy się na polu. No, także widzimy się już na polu. Zaczynamy granicę pola, nie? Zaznaczamy, od której jest. Pyk. I teraz będzie tak.
Jedziemy!
Nie, nie. Kurde, znowu muszę sobie przypomnieć. Odpalone jest, odpalone jest zadanie. Yy, także tutaj yy, lecimy. Tylko jako to głębokość dać. Tryb polowy.
Ile jest ustawione? tysiąc trzysta.
Yeah. Jedziemy!
Jedziemy, nie?
Tak! Tak.
O, i robimy tutaj obrys pola. I zaraz pokażemy Marcysi, jak traktor sam jeździ, nie?
Tak. Julkowi.
I Julkowi?
Tak.
Julek, widziałeś, że traktor sam jeździ? <laughs> Niż tutaj możemy troszkę szybciej jeździć, bo nie robimy głęboko. Także tylko, żeby zerwać. Czaisz, o co chodzi, nie?
Tak.
<laughs>
Bo nie robimy głęboko, tylko nisko.
Robimy płyciutko, a później będziemy tu siać, nie?
Tak.
Tak, Juluś?
Tak.
Poczekaj, bo lecisz na niego. O, daj, to ja w sumie przytrzymam picie jedno.
Jedno weźmiesz.
O, jakoś to upa się zrobiło, ale już rozwaliło, nie? I teraz będziemy objeżdżać pola dookoła. Jak objedziemy dookoła, to ci zaraz pokażę, jak się, co się później robi.
Dobra. To wtedy pokażesz, jak traktor jedzie sam.
No, bo teraz musimy tak jakby zamknąć całe pole. I później on już będzie widział, że już tylko tutaj w tym kawałku robimy, nie?
Ale całe to już, to niskie, to jest nasze, tak? I my to mamy robić, tak?
Tak, o tutaj jest nasze, no. Tylko to i wracamy.
Łaj.
Uwaga.
Łaj.
Pauza. Tutaj robimy jedną pauzę. I teraz musimy tutaj w poprzek. O, ty, kolega! Pan jest pijany? <laughs> Jesteś pijany? <laughs> No i teraz tutaj zaczynamy. Tu muszę kliknąć pyk. I o, już robimy. Uuu.
Ała.
Ała. No, musi się trzymać Juluś na razie. I znowu robimy pauzę. I teraz o tu jeszcze pojedziemy i jeszcze raz w poprzek. I będziemy mieli zamknięte, nie?
Tak. I nie będzie wyjeżdżał po...
I później nie będzie już nam wyjeżdżał, tylko będzie widział, że tutaj jest nasze pole. Dotąd musi robić. I będziemy mogli sami sobie jeździć, nie?
A. Karol, ty masz dziurę w koszulce.
Dziurkę?
Tak.
A no bo to widzisz, to jest taka robocza. Już do wyrzucenia, nie?
Dzisiaj teraz to wszystko wymiesza się.
Mm.
Ładnie. I później przyjedziemy z siewnikiem. Zasiejemy taką reczkę. I to będzie jako poplon, nie?
O.
Tak, Juluś?
Tak.
A po co się sieje reczkę?
Panią
Żeby później kosić, nie?
Hmm?
Będziesz troszkę jeździł?
A.
Tylko musisz loda dokończyć, nie? <laughs>
To może ja pierwsze.
A, bo ty już zjadłaś?
No.
No, to ty będziesz pierwsza jeździć.
Nie, to ja.
A, to ty musisz zjeść, nie? To poczekamy chwilę. Tutaj zamkniemy to pole. To zaraz zobaczysz, jak będą takie ścieżki porobione.
Masz jakieś chusteczka albo papieru?
Zaraz, zaraz ci powiem. Tylko tu musimy dojechać do końca i... Uwaga teraz, Juluś. Trzeba się trzymać. Bo dojeżdżamy do końca, nie?
Hmm.
I znowu robimy pauza.
Chusteczka albo papieru.
No mam, mam. Już, już ci... Tylko muszę tam dojechać, nie? Bo to skończymy. I już ci daję. I patrz teraz. Mamy zrobione. Tylko teraz jeszcze muszę zobaczyć dołączony. Skimmer. Załaduj. I teraz tak, robimy pyk. Klikasz. Utwórz ślady yy, referencyjne. Czułość dajemy na, na osiemdziesiąt procent.
Ta, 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 ta.
Czułość na osiemdziesiąt procent. To jest przesunięcie. I mamy tak, od jedynki i trójki będziemy chcieli. Dwójkę wyłączamy, czwórkę wyłączamy. Zapisujemy i patrz. I teraz będziemy mieli ścieżki albo od tej strony, albo od drugiej. Ale my chcemy teraz od tej, nie? To tu był przejazd. Musimy jeszcze ustawić, żeby nas dobrze ciągnik zobaczył. O. I teraz klikamy sobie. Patrz, hop. O. I... I patrz, i sam jeździ. Widzisz? <laughs> Patrz, ręce do góry <laughs> i traktorek sam jedzie, nie?
Hmm?
Tylko kurde z tym skimmer. Eee, I znowu przypominanie wszystkiego. Dobra, tutaj <laughs> już nie, tylko tutaj zadania, eee, licznik, e, narzędzia, nietylny W O M, podnośnik, podnośnik. O, i już mamy, maluje nam, bo po prostu mieliśmy wtedy załączony siewnik, nie? I jak ładnie robi? Chcesz spróbować sobie tak pojeździć? Czy Julek, ty będziesz pierwsze kierował?
Nie ja.
Pierwsze, pierwsze Marcysia, bo jest starsza, nie? A ty sobie zjesz loda.
Nie ja.
Ty też chcesz? No to zaraz, zaraz, już. Ty już nie chcesz?
No.
Zaraz buzię wytrzemy. Tylko poczekaj, siedź, siedź ładnie.
Żeby był pierwszy, to on zrobił specjalnie. Żeby on był pierwszy.
<laughs> O.
Ja też.
Ty będziesz pierwszy?
Tak.
O. Dobra. Cofamy.
No Julek.
<laughs> Musimy teraz cofnąć. Widzisz, rozłączyło nam nawigację. I teraz który, w którą ścieżkę będziemy wjeżdżać? Na środku pola, nie?
Tak.
Ta. Pola.
<laughs>
A ten dom?
Zaraz do domu będziemy jechać, nie?
Dlaczego na środku?
Gdzie, gdzie mi dom?
Bo możemy sobie o tak, Marcysia, wjeżdżać teraz. I patrz. Ja opuszczam. Widzisz, kierownica do góry. I traktor sam jedzie. Przytrzymasz? Teraz o. Juluś będzie operatorem, nie? Nie, nie trzeba, nie trzeba. Kierownicy nie trzeba ruszać, tylko tutaj będziemy pilnować, nie?
Tak.
Niż patrz, jak maluje nam. Niż patrz. O tak teraz zrobimy. I patrz, jak traktor widać. Niż patrz, o. Widzisz, tutaj zrobiliśmy tylko na zielono, nie? I tu mamy dwa przejazdy obok. I teraz z drugiej strony jeszcze mamy, nie? I widzisz, i traktorek sam jeździ, nie?
Robimy tylko to i ja idę do babci Jansi.
Do babci?
Tak.
Ja baba Ani.
Ty też do babci jedziesz?
Tak.
Na obiad, nie?
Ja baba Ani.
O to robimy,
No, i będziesz się bawił z babcią?
Tak.
kończymy to, jedziemy do, do nas do domu.
I będziesz się bawić z babcią?
Tak, tak. Dokończę bransoletki.
A, dla bransoletki będziesz robić teraz?
Bo nie chcę mi się robić niebieski, nie chcę mi się robić
Ja baba dadu.
Hmm?
niebieskie z niebieskim, Stitcha z niebieskim, tylko zrobię po Angel stronę niebieskie.
Ja baba dadu.
Albo jedno, albo drugie, nie?
Nie, ja zrobię...
A, Julek będzie robił niebieskie?
Duż... Nie, ja zrobię różowe i niebieskie.
A.
Że z... Bo mam...
Ale ze Stitcha?
Z Angel.
I teraz patrz, bierzemy sobie kierownicę do dołu.
Na,
Bo zaraz będziemy przy końcu pola.
na różowej i niebieskiej gumce dam Angel i Stitcha. I po Angel stronie będzie niebieskie koralik serduszko.
A, no, no. Uwaga.
Serduszka będzie w jednym kolorze.
U?
Zawieziesz mnie do domu? Zawieziesz mnie do domu teraz?
No teraz nie, jak mogę w połowie pola cię zawieźć?
No Jul! Też.
Co? Tu jest dwa przyjazdy, robimy i jedziemy, nie? Bo tu mamy kierowcę Julka, nie? Kiedy tak się nauczyłeś wszystko robić? Co?
No to się nigdy.
No teraz ty kręcisz, no. Dobra, cofamy, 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 cofamy. Dobra, i puszczamy kierownicę. Widzisz, teraz robimy hop.
Hmm?
Opuszczamy. I patrz, widzisz, tu już nam maluje. I już tylko pyk do przodu. I już sam jedzie. Już możemy odpoczywać, patrz, kierownica do góry, hop. Widzisz, jak jeździ? Widziałeś, żeby tak traktor jeździł?
Nie.
No, patrz, o to jest Julka, a tam to będzie twoje, dobra? Twoja strona będzie tamta, to, to ten. Dobra, to zaraz się przesiądziemy, tu sobie siądziesz, nie? Albo ja siądę z Julkiem, a ty będziesz tutaj dowodzić. Bo na razie Julek dowodzi, nie?
Mm.
Jak jest? Wszystko dobrze?
Mm.
Zgadzasz się?
Mm.
Może tak być?
Tak.
Czy my nie jedziemy trochę szybciej?
No jedziemy, bo teraz bieg wyżej dałem. I teraz już jedziemy, już ci mówię ile jedziemy. jedenaście na godzinę. Widzisz, jak nam ładnie miesza wszystko? Widzisz, patrz jakie masz, to masz jakie zrobione, a tu. I tak zrobimy to pole i wracamy do domu. Tylko pierwsze tutaj Julek robi, nie?
Mm.
Julek mi pomaga, a później Marcysia będzie robić, a się przesiadamy, nie?
Tak.
Dobra, zaraz będziemy dojeżdżać do końca pola, to będziemy musieli łapać kierownicę, nie?
Tak.
O, no trzymaj kierownicę. Tylko zaraz, o.
Nie, nie,
O!
Ała.
nie, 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 nie.
<laughs> Uważaj, Marcysia. Dojeżdżamy do końca. No i teraz musimy powoli. I hop, do góry. Ło!
Nie.
Mm, Karol, weź to podnieś, bo będzie się tak przewracać.
Spokojnie. <laughs>
Gdzie dom?
I tu już zawracamy i teraz zaraz będzie przesiadka, nie? Małe pole, nie? Bo jakby było większe, to byśmy się bardziej pobawili, nie?
Mm.
A tak to tutaj jest...
Karol, poczekaj, stop, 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 stop.
Co, musi się poprawić?
Nie, po prostu tu.
To nie, to daj. Ja te kubusie włożę tutaj do lodóweczki. Czekaj, ja...
A masz tu taką?
No, to jest lodówka.
Jezus.
Żeby miał chłodne picie. No i teraz trzymaj kierownicę, Julek. No i odbijaj w tę stronę. No, kręć ładnie, no.
Ostatni Julka. Ostatni Julka ten.
No.
Tak?
I do przodu. O, jeszcze, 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 jeszcze.
I moje.
I później kto? Później Marcysia?
Robię swoje.
I później Marcysia będzie robić swoje. Dobra, teraz patrz. Klikamy guzik. Do dołu. I gazu.
Widzisz i o, kierownica do góry i już możemy się, możemy gadać dalej, nie?
Mm.
Dobra, teraz Marcysia, kierowca zawodowy.
Misi.
No, cofamy, teraz w lewo kręć.
Misiosia. Misiosia.
Julek będzie teraz, teraz musimy chwilę, bo teraz Marcysia będzie jeździć. O tak, no w prawo, skręcaj maksymalnie, no. No kręć, kręć, nie bój się, nie bój się, o tak, o.
Jest ma, mama ją ciocia.
No, teraz musi Marcysia chwilę porobić i jedziemy później do tego. Do cioci?
Ta.
I do mamy, nie? Oj, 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 nie będziemy nic tworzyć. Yy. Nie będziemy nic tworzyć, tylko teraz jedziemy od tej strony. Czekaj, zobaczymy, które nam załadowało. O, teraz jesteśmy z tej strony. No i teraz cofamy. No odbijaj prosto, o tak.
Ją, ją, ją i ciocia. A ty jeją.
Dobra, puść, puść kierownicę i patrz. Sam teraz cofa. Wcofał, o tak, o. I patrz, teraz hop. Opuszczone.
Co?
I teraz robimy tak, hop, kierownicę do góry i o tutaj rączkę. I tak leciutko pchnij, o, hop. Widzisz? I teraz, dobra, tyle. Widzisz? I teraz tylko się patrzysz tutaj, jak robi, nie? Bo tam już nam ładnie robi. I tutaj możemy się właśnie patrzeć, nie? I tu masz pokazane, ile zrobione jest, ile to wszystko. I tak samo tutaj się możesz bawić, o. Widzisz, patrz, jak teraz traktor wygląda. Tu Julek zrobił, a teraz to jest twoja, nie? Robota.
Mhm.
Nie widzisz i patrz, tam jest koniec pola pokazane. Widzisz, gdzie jest ta B? Już nie jest duże pole, nie?
Mhm.
Takie mniejsze. Ale zostawiłem, bo wiedziałem, że przyjedziecie. I że Julek będzie operator, nie? I oto kończymy robo robotę. Przepinamy siewnik. I później ja już sam pojadę, nie? Bo wy idziecie do babci. Julek, do babci idziesz, nie?
Ta.
Troszkę się pobawić z babcią, nie? Żeby nie płakała. Bo będzie płakać.
Ta.
<laughs> No i tutaj jak właśnie...
Robaki obsiadują szyby, ale nie, nie dostaną się do nas, bo szyby są.
Widzisz, do nas się nie dostaną. I teraz patrz, ściągamy. I teraz ja, o, ciut, o, ciut zwolnię i trzymaj rączkę tutaj. I teraz tak, o, hop, ściągniemy jeden. I o, ja już teraz przerwałem. I robimy tak, że o, ja teraz dojadę do końca, podnoszę.
A kogo to jest oto?
A nie wiem, jakiegoś pana. No i teraz kręć w fotostronę. No ładnie. Mocno, mocno, mocno do końca. I teraz w drugą stronę odbijaj. No. Cały czas, cały czas, no kręć.
Aż się zatrzyma kierownica, tak?
No, jeszcze, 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 no.
I teraz drugo. O, w drugo, w drugo, w drugo, w drugo. Jeszcze, jeszcze. Szybko, szybko, szybko. Tak, o, bo, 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 bo. Dobra. I dobra, puszczaj kierownicę. I patrz, widzisz?
To jest to?
I on teraz sam się zmienia.
To jest to?
No. I tam, o, widziałaś? I teraz do dołu, półbieg. I teraz tutaj pchnij to dźwigienko. O. U, aż tak to nie, bo to cały ten nam, tylko tak jak bierzesz, o tak leciutko, widzisz, tu jest dwójka, i jeszcze jeden, trójka i jeszcze jeden pchniemy na czwórkę. O i zobaczymy. Widzisz, i to będzie jechał. I o, dojedziemy o tutaj, wrócimy, zamykamy i wracamy, nie?
Tak jest to?
Tutaj mamy właśnie słomę też ścięto. No, także kończymy ten vlog. Mamy małych urwisów.
Jeszcze ten.
No, no ale to już nie będziemy tego nagrywać, nie?
No.
Kończymy. Wracamy do babci. Robimy bransoletki.
Tak.
A ja tu przyjeżdżam później siać, nie?
Ja robię bransoletki.
No, no.
I ja baba.
I ty baba, nie? No, także trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku.
Tak, pa!